Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie zajmujemy się Ursusem, odpoczynek od Ursusa. Dzisiaj zajmiemy się ścianką narzędziową. Dostałem ją w prezencie, nie było kiedy ją zmontować, trochę odleżała, ale dzisiaj ją montujemy. Tutaj nad stołem zamontujemy, tutaj będą kuwetki, a tutaj zamontujemy te zawieszki, uchwyty, tutaj takie mam. Zobaczymy, co tam uda się na tym poukładać. Tutaj mam jeszcze więcej tych gadżetów, takie jakieś, takie, ale nie wiem, czy to wszystko będę montował. Także będziemy to montować dzisiaj. Zacznę sobie od docięcia łat. Takie łaty znalazłem, także sobie dotnę i chcę je zamontować o tutaj w tym miejscu, tak? Bo tutaj jest sama blacha, nie miałbym do czego przykręcić tych tablic. A tak sobie na takie kątowniczki tutaj do profila, tutaj łatę i to powinno się trzymać i wtedy będzie do czego przykręcić te tablice. Także ja docinam łaty i widzimy się za chwilę. Łaty już docięłem i przykręciłem. W ten sposób je pomontowałem na te kątowniczki. Trzy łaty, bo tutaj w tablicach mamy trzy y, punkty do przykręcenia. Także to będzie stabilnie, myślę. Także teraz montujemy tablicę. Tak więc przykręcamy tablicę. Kuwetki już się przydają na wkręty. Wstępnie przykręcamy na dwa wkręty. Dokładamy następną. Przykręcamy na kolejne dwa wkręty. Przykładamy kolejną. Znowu dwa wkręty.
I przykładamy ostatnią. Przykręcamy na dwa wkręty. A teraz już na wszystkie wkręty. Wkręcamy wszystkie wkręty.
I'm waiting for the night, drifting away on the waves of my dreams to another day. I'm standing on a hill and beyond the clouds, the wind's blowing still and catching my doubt. I'm hunting all the night, a slave to my dream. An illustrated scene, a sense in the steam. We are playing full of lies, emotional games. I'm turning off my eyes and hiding my shame. A never-ending dream, a dream.
No i tablicę mamy przykręcone. Wygląda to dosyć solidnie jak na razie. Tutaj możemy już zamontować. No wygląda to dosyć, no zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Mam jeszcze bodajże cztery takie tablice i tak się zastanawiam, że no wyżej chyba nie ma sensu tego już układać drugiej warstwy. Także albo dam tutaj jeszcze, przeciągnę kawałek dalej, albo na razie nie będę montował i jeszcze się pomyśli, gdzie je zamontować. Także teraz pomontujemy kuwetki i zobaczymy, co tam dalej.
I believe I receive a sign of you. Tonight I wanna hide my feelings too, as you do, and I wanna be with you. A never-ending dream, a dream of you. I believe I receive a sign of you. Tonight I wanna hide my feelings too, as you do, and I wanna be with you.
Trochę się zapomniałem, że miałem coś jeszcze nagrywać i już poukładałem praktycznie wszystko. I tak to wygląda. Tutaj do, przymocowałem jeszcze te dwie tablice. Jeszcze dwie mi zostały, ale na razie ich nigdzie nie montuję. Także tak to się prezentuje na tą chwilę. Tutaj te kuwetki też już zapełniłem. Jak się zapełniło, to już tak są trochę stabilniej. Tutaj te uchwyty też na razie wyglądają w miarę, w miarę solidnie. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało w trakcie użytkowania. Będziemy testować i zobaczymy, jak to się sprawdza w praktyce.
Life is a mystery. Everyone Must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home.
D J Wuja in the mix.
You, when you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. I hear your voice. It's like an angel sighing. I have no choice. I hear your voice. Feels like flying. I close my eyes. Oh God, I think I'm falling.
No i to chyba na tyle. Nie ma co tu więcej kombinować. Na ten moment wygląda to w miarę solidnie. Jestem ciekawy, jak to się będzie sprawdzać w praktyce. Także w tym odcinku myślę, że to chyba na tyle. A w następnych odcinkach wracamy do Ursusa. Także trzymajcie się i do zobaczenia.